Niech będzie Bogu Wszechmogącemu.
Chwała Bogu.
Ja się tak raduję szczerze, gdy mogę witać się z bratem czy siostrą i, i prawdziwie oddawać nawet w tym powitaniu, mówić, że przede wszystkim, nade wszystko chwała Bogu się należy. Dziwi mnie, że tak wielu dało się oskubać i z tego, możliwości tego pozdrowienia, oddając chwały Bogu i, i zastąpili zwykłym jakimś dzień dobry albo innym słowem. Naprawdę nie rozumiem tego. Chciałbym, abyśmy otworzyli piątą księgę Mojżeszową, szósty rozdział. Piąta księga Mojżeszowa, szósty rozdział od początku. A to są przykazania, ustawy i prawa, których Pan, wasz Bóg, nakazał was uczyć, abyście je pełnili w ziemi, do której się przeprawiacie, aby ją posiąść. Abyś był przejęty czcią dla Pana, Boga Twego, przestrzegając po wszystkie dni Twego życia wszystkich Jego ustaw i przykazań, które ja dziś nakazuję Tobie, Twoim synom i wnukom, i abyś żył długo. Słuchaj ich, Izraelu, i starannie je wykonuj, aby Ci się dobrze powodziło i abyście się rozmnożyli bardzo w ziemi opływającej w mleko i miód, jak Ci przyrzekł Pan, Bóg Twoich ojców. Słuchaj, Izraelu, Pan jest Bogiem naszym, Pan jedynie. Będziesz wtedy miłował Pana Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej i z całej siły swojej. Niechaj słowa te, które ja ci dziś nakazuję, będą w twoim sercu. Będziesz je wpajał w twoich synów i będziesz o nich mówił, przebywając w swoim domu, idąc drogą, kładąc się i wstając. Przywiążesz je jako znak do twojej ręki i będą jako przepaska między twoimi oczyma. Wypiszesz je też na odrzwiach twojego domu i na twoich bramach. A może jeszcze fragment, dwunasty werset. Strzeż się, abyś nie zapomniał o Panu, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Będziesz przejęty czcią dla Pana twojego Boga i Jemu będziesz służył i na imię Jego przysięgał. I nie pójdziecie za innymi bogami, za bogami ludów, które są naokoło was.
Dwudziesty piąty jeszcze werset. I będzie wam poczytane za sprawiedliwość, gdy dołożymy starań, aby spełniać wobec Pana, Boga naszego, te wszystkie przykazania, jak nam przykazał. I może y, siódmy rozdział, piąty werset, szósty. Lecz tak z nimi postąpicie, ołtarze ich zburzycie, pomniki ich potłuczecie, święte ich drzewa wytniecie, ich podobizny rzeźbione w ogniu spalicie. Gdyż Ty jesteś świętym ludem Pana, Boga Twego. Ciebie wybrał Pan, Bóg Twój, spośród wszystkich ludów na ziemi, abyś był Jego wyłączną własnością. Bracia i siostry, do tego miejsca, któż nie zna tych słów, któż nie zna tych wersetów, każdy na pamięć, choćby kogo w nocy kto obudził i powiedział, powiedz, jak, jak te słowa są, każdy by wyrecytował. Zdawałoby się to takie pospolite, takie, takie normalne, naturalne, każdy to zna. I bracia, siostry, my przyglądamy się w lewo, w prawo, wobec, w miejscach, gdzie Bóg nas postawił. W naszym domu przypatrujemy się, w naszych rodzinach, w naszych zborach przypatrujemy się. I od bracia i siostry rozmawiamy, bo nie da się rozmawiać o rzeczach, które naokoło się dzieją. Rozpatrujemy wobec Bożego Słowa, rozsądzamy to według tego, co Jezus wskazał, jak uczniowie nauczali, jak żyli. I o tym wszystkim różne rady wskazujemy, różne rzeczy wypowiadamy i rozsądzamy. Widzimy, że to czas ostateczny jest, nikt nie ma ku temu jakichś wątpliwości, każdy o tym pewien jest, ale w tym wszystkim my dostrzegamy te rzeczy, ale najważniejszą rzeczą jest, bracie mój, siostro moja, abyśmy my w czystości stali przed Panem. Bez względu na to, gdy spojrzysz w lewo i zobaczysz ludzi, cokolwiek tam robią. Bez względu na to, gdy oglądniesz się w prawo i zobaczysz, co ludzie czynią. Zobaczysz w tył, zobaczysz w przód, żebyś nie powiedział, oni tak postępują, to ja. I tu ważmy się, co my mamy uczynić. Abyśmy nie upodobnili się do tego, abyśmy nie dali się wciągnąć w to wszystko, nawet w rozmowy w to, abyśmy nie zabrnęli jak za daleko. Ale bracia i siostry, my zostaliśmy zawezwani, jak brat ostatnim czasem tu czytał, że mamy być święci dla Pana. I Bóg do tego nas zawezwał, do świętości, do czystości. Bracia i siostry, jeden brat swego czasu też mówił, jeśli chcesz, aby Pan ciebie używał, jeśli chcesz, żeby Pan używał twoich ust, to niech będą one czyste.
Jeśli Pan, chcesz, aby Pan używał twoich oczu, twoich rąk, twoich nóg, niech to wszystko będzie czyste przed Panem i dla Pana, aby Pan mógł użyć, Pan mógł uświęcić przez swego Ducha Świętego i użyć dla swojej chwały. Któż z nas nie chciałby, aby Duch Święty go prowadził? Któż z nas nie chciałby, aby Pan prowadził, kiedy rozmawiamy z drugą osobą, choćby w zwykłej rozmowie, aby siła Boża wstępowała, aby te słowa nie były z nas samych, z naszej mądrości, z naszego doświadczenia, ale aby Duch mocy, aby się objawiała i drugi słuchając, aby nie miał wątpliwości, że sam Pan dotyka jego serca i chce zmiany w swoim życiu, zmiany w swoim życiu. Od do tego Pan Bóg powołał do świętości. Oto te słowo, które czytaliśmy. Słuchaj Izraelu, Pan jest Bogiem naszym, Pan jedynie. Nikt nie ma do, co do tego wątpliwości. Jest napisane, będziesz wtedy miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i z całej siły swojej. Ja chciałem na chwilę się zatrzymać przy tym słowie z całej siły swojej. Ja chciałem, abyśmy dzisiaj, stojąc przed Panem tutaj na tym zgromadzeniu, abyśmy rozmyślając o, nad tymi rzeczami, na pierwszym miejscu teraz wejrzeli w swoje serce, w swoje życie, w swoje postępowanie. Abyśmy zważyli, jak Pan nas zawezwał do tej miłości, do ofiarności dla Niego, jak na dzień dzisiejszy tak naprawdę wyglądamy przed Nim. Oto bracia i siostry, wejrzyjcie w swoje ży- życie. Czy czasem w któregoś z nas w życiu nie ma tak, że ot człowiek może powiedzieć, ja tak pamiętam czasy lepsze w swoim życiu, gdzie ja bardziej za Panem szedłem. Że ja spojrzę i mówię, ot Pan bardziej mnie używał, odczułem bardziej, jak Duch Święty prowadził, jak dotykał. Ja bardziej stawałem na kolanach, ja bardziej szukałem Pana, ja bardziej chciałem. Ale dziś, czy czasem ktoś z nas nie może powiedzieć, dziś już nie jest tak? Obyśmy nie zatrzymali się w tym miejscu i nie powiedzieli, ot już tak będzie. Żebyśmy czasem takiej postawy nie przyjęli wobec tego wszystkiego. Bracie i siostro, a spojrzyj, a może ty jeszcze nie doświadczyłeś, a może doznajesz pewnych rzeczy, ale mówisz, no może to już wszystko, co dla mnie przygotowane. Bracie i siostro, wejrzyj w Słowo Boże, wejrzyj, co Bóg przygotował, jakie obietnice dał i chciej więcej, nie stań w miejscu i nie powiedz, nad tym ja już pozostanę. Niech twoje serce pragnie, niech twoje serce dąży jeszcze więcej i bardziej, aby nie stanąć w miejscu, ale żeby stać się naczy- naczyniem do celów zaszczytnych. Oto pamiętacie, gdy do Jezusa przyszedł pewien młodzieniec, jest napisane, że bogaty. On przyszedł i mówi, co mam czynić, aby być zbawionym? Jezus mu zaczął wymieniać, czy ojca, czy matkę i tak dalej wymienia. On mówi, Panie, ja to wszystko czynię od młodości.
Któż nie chciałby na, na stwierdzenie Jezusa taką odpowiedź dać? Ot, ja to czynię. I wiecie, Jezus dał mu odpowiedź. Jezus dał mu odpowiedź, ale mu to nie wystarczyło. Ja kiedyś o tym wspominałem, ale chcę przypomnieć, że z jaką postawą przychodzimy do Jezusa, taką odpowiedź otrzymujemy. Przyszedł młodzieniec, zadał pytanie, Jezus mu odpowiedział i wielu w tym momencie by się odwróciło i mówi, w takim razie jest dobrze. W takim razie mi wystarczy. Jezus powiedział, czyń to, czyń tamto, ja uczyniłem, ot to jest dobrze. Ale on coś więcej w życiu chciał. On zadał jeszcze jedno pytanie. On chciał jeszcze czegoś więcej w swoim życiu. On nie powiedział u innych i tak lepiej niż inni jestem, ale on chciał czegoś więcej. On chciał czegoś więcej. I gdy Jezus zobaczył u niego pragnienie, otrzymał inną odpowiedź. Otrzymał inną odpowiedź. Gdyby odszedł, on by tego nie usłyszał. A Jezus powiedział, idź, sprzedaj wszystko, co masz i przyjdź i naśladuj mnie. I bracia i siostry, z jaką postawą przychodzimy do Jezusa, kiedy przychodzimy przed Boży tron i jaka postawa w naszym sercu jest, taką i odpowiedź otrzymamy. Bracia i siostry, ile ty chcesz zmian w swoim życiu, jesteś gotowy ofiarować, taką odpowiedź ty otrzymasz. Wielu przychodzi, Panie Boże, dziękuję za to, pobłogosław to, pobłogosław, dziękuję, że prowadzisz i tyle. I tyle, i poprzestają na tym. Nie idą i nie chcą iść drogą uświęcenia ze względu na to, że to niesie za sobą koszta. To niesie za sobą wyrzeczenie, to niesie za sobą zaparcie się samego siebie, rezygnacja ze swojego ja, z, rezygnacja ze swojej ambicji, swoich planów, swojego e, nieraz i hobby jakiegoś, samego siebie rezygnację i już niewielu wstępuje na tą drogę. Już niewielu chce usłyszeć to drugie słowo od Jezusa, który mówi: idź, sprzedaj wszystko, co masz i przyjdź naśladuj. Niewielu z tego korzysta. Ale Pan nasz, Bóg nasz wezwał nas do świętości. I wiecie, wiemy, że mamy szukać, miłować Pana Boga z całego serca, z całej duszy swojej i z całej siły. Ja chciałem wspomnieć, bracie i siostro, zobacz swoje życie. Ileż razy było tak, że wiedziałeś, coś czyniłeś dla Pana, ale przychodziła myśl, no i tak dużo uczyniłem, a zatrzymałeś się. Ot podam przykład. Wiecie, zdarzyło się, że, że pościłem i wiecie, to był jeden dzień, drugi i ciało zaczynało dawać mocno mi w kość. Dało się we znaki. A ja mówię, no już dwa dni poszczę. Ja mówię, może zakończę na tym. Ja mówię, i tak ciało daje się we znaki, ot zakończę. I wiecie, ja poszedłem, podziękowałem Bogu, zacząłem jeść, ale przyszła do mnie myśl, czy to było z całej siły?
Ja mówię, Panie, ja miałem siły jeszcze, ale ja się poddałem. Ja miałem jeszcze siły, ja jeszcze mogłem. Rozumiecie, ile w życiu takich sytuacji jest, że my rezygnujemy, a dobrze wiemy, że jeszcze mamy siły, ale ciało, jakieś inne rzeczy zaczynają wpływać i my mówi, rezygnujemy z pewnych decyzji, z pewnych kroków ofiarnych, z pewnych, z pewnych rezygnacji z naszego życia. W naszym życiu jest pragnienie, chcemy, ale kiedy przychodzi do zapłacenia ceny, tak często zawodzimy, tak często się zawracamy. Jezus mówi, ja chcę całego serca od siebie, ja chcę całego życia. Kto zachowa siebie od tych rzeczy pospolitych, kto zachowa od siebie, będzie dopiero przeznaczony do celów zaszczytnych. Będzie zaszczy- do celów zaszczytnych gotowy do użycia. O bracia i siostry, kto nie chce, żeby Pan przemawiał, kto nie chce, żeby Pan działał pośród nas, kto nie chce widzieć znaki i cuda, które Pan czyni, kto z nas nie chce, aby Pan przemawiał każdego dnia, przy każdej sposobności, każdym zgromadzeniu, żeby Duch Święty e, wstępował, żeby moc Boża się objawiała. Któż nie chce? Każdy chce, ale ileż z nas jest gotów zapłacić cenę, cenę rezygnacji? Ile z nas? Bracia i siostry, nam trzeba uświęcenia. Uświęcenie znaczy oddzielenie. Oddzielić się, zostawić pewne rzeczy, że moje oczy nie będą patrzeć na pewne rzeczy. Wiecie, nawet ktoś by powiedział, a to takie niewinne, aż takie nie szkodzi. Bracia i siostry, każda rzecz, która nie prowadzi cię do Bogu, niech zostanie odsunięta, jeśli nie jest ci potrzebne, odsuń, a szukaj Pana, wołaj, Panie dotknij, Panie zmień mnie, Panie oszlifuj, Panie ukształtuj więcej, więcej, ja chcę zmiany, zmiany. Wiele mówi, Panie dziękuję Ci, Panie ja idę za Tobą, dobrze mi, dobrze mi. Ale jak niewielu mówi, Panie ja chcę czegoś więcej w życiu. Ja nie chcę tak, tak patrzę na lewo, patrzę na prawo i, i nie chcę powiedzieć, że jest dobrze. Ja chcę więcej, ja nie chcę patrzeć, że tamten potrzebuje zmian, tamtej, tamtej. Ja chcę powiedzieć, ja chcę zmiany, ja chcę zmiany. Ileż my w naszym życiu dostrzegliśmy cudów Bożych, cudów Bożych, które zaczęły się w momencie, kiedy ktoś ustąpił, kiedy ktoś powiedział, Boże, zacznij zmianę ode mnie, zacznij przeobrażenie ode mnie, zacznij łamać, kruszyć mnie, zacznij zmieniać, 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 uświęcać. I kiedy serce zaczynało być poddane, kiedy Duch Święty zaczął pracę mógł wykonywać, dopiero Pan przychodził w mocy i sile, zaczął dotykać, zaczął uzdrawiać, zaczął cuda czynić, żeby człowiek czasem nie mógł powiedzieć, ot ja to uczyniłem. Ale przychodzi słowo, że człowiek musi wyznać i ze świadomością mówi, sam Pan zadziałał, sam Pan uzdrowił, sam Pan przemienił, sam dotknął. Aby czasem ktoś chwały nie odebrał, aby czasem ktoś nie uczknął dla siebie. Duch Święty nie będzie przebywał w naczyniu, które jest zaśmiecone rzeczami, które zajmuje się rzeczami, które nie powinny.
O tak wiele przez nasze usta wypływa rzeczy, które nie powinno. Tak wiele słów pada, które nie winny w ogóle wypłynąć. Chcę, żeby Bóg używał Twoich ust. Niech będą uświęcone, poświęcone dla Pana. Przeobrażone dla Niego. Niech wychodzi błogosławieństwo. Niech wychodzi wstawiennictwo w modlitwie, w boju, o którym brat mówił. W boju, nie w modlitwie, nie w walce, ale w boju przed Panem. Ileż nasze ręce czynią rzeczy, które nie powinny. Chytają się, czytają, oglądają. Nasze uszy słuchają rzeczy, które nie powinny. Odejdźmy od tego, odstąpmy od tego, odstąpmy, aby tylko Słowo Pańskie przemawiało, aby tylko Duch Święty poruszył, aby tylko Twoje ucho było nastawione na głos Ducha Świętego. Nie tylko po to, abyś słuchał, może przez tego brata Pan powie, może przez tego, ale żebyś usłyszał sam osobiście głos Ducha Świętego. Żebyś nie był zdziwiony, gdy zabraknie tych braci, na których dziś polegasz i powiesz, ja nie mam od kogo usłyszeć, nie ma tych braci, na czym staniesz? Ty sam musisz słyszeć ten głos. Choćby nikogo nie było, a ty będziesz stał, abyś ty słyszał, bo do ciebie osobiście Pan chce przemawiać, do ciebie chce zmieniać, chce uświęcać, chce przeobrażać. Pan chce działać wśród nas, ale potrzebuje naczyń oczyszczonych, poświęconych. Chce ciebie, chce w twoim domu zmieniać, chce twoje dzieci dotykać. Chcę uświęcać, chcę duchem wypełniać, mocą z wysokości, ale chcę Twojego serca całego, życia całego uświęconego, abyś miłował Pana ze wszystkich sił. Nie zawracaj, nie wątpij, nie mów, ja już tak zostawię, ja już nie idę dalej, to ponad moje siły. Jest napisane, Pan nie daje więcej, niż możemy znieść. Pan daje rzeczy, aby Ciebie dotknąć, aby przemienić, aby wypalić w ogniu doświadczenia to, co go nie chwali, to, co odciąga od siebie. Ja chcę, bracia i siostry, abyśmy teraz klęknęli przed Panem i nasze serca rozważyli przed Nim, abyśmy roz, rozsądzili przed Panem. Sam wiesz, co w twoim życiu jest. Sam wiesz, co dotyka. Sam wiesz, co przeszkadza. Duch Święty dotyka twojego serca i wiesz, co przeszkadza. Ale czy chcesz zapłacić cenę? Czy chcesz zapłacić cenę, aby być świętym, oddzielonym, użytecznym? Bez ceny nie ma Bożego prowadzenia. Bez ceny zapłacenia nie ma Bożego prowadzenia. Bóg chce czynić, ale chce widzieć, ile my jesteśmy w stanie i czy chcemy dać siebie. Co innego, zobaczcie na dzieci, przyjdzie dziecko i mówi: tato, pomóż mi. Powiesz, ale dziecko, ty nawet nie zacząłeś próbować, ale pomóż mi. To najpierw spróbuj.
I nasza postawa, kiedy my dajemy coś z siebie, Bóg patrzy na to. Bóg patrzy na to, jak zaczynasz dzień, jak kończysz dzień, choćby nieudolnie, ale Twoje próby są, Panie, ja chcę więcej Ciebie. Ja chcę, abyś wypełnił każdą część mojego życia, każdą część mojego życia. Stańmy przed Panem, rozważmy, jeśli jest rzecz, która oddaliła, jeśli jest rzecz, którą poświęciłeś za bardzo czasu i odciąga Twoje serce, wyznaj przed Panem, aby nic nie oddzielało, aby nic nie stało na przeszkodzie. Idź do uświęcenia, do oczyszczenia, aby Pan był uwielbiony z życia Twojego, skoro mówimy, że oddaliśmy je w Jego ręce. Amen.